Aby rozpocząć pracę z MyOwnConference, wystarczy wejść na stronę internetową, kliknąć zakładkę Załóż konto, a następnie wypełnić wszystkie pola wymagane, czyli adres e-mail oraz imię, lub zarejestrować się przy użyciu konta Facebook lub Google. Następnie należy przeczytać i zaakceptować umowę użytkownika. Zaznaczamy pole Nie jestem robotem, po czym możemy sfinalizować naszą rejestrację. Następnie każdy nowy użytkownik dostaje wiadomość z linkiem do panelu klienta. Jeśli mail potwierdzający nie został dostarczony, to należy sprawdzić folder spam. Otóż klikamy przycisk Wejdź do panelu klienta. Aby zmienić plan taryfowy z darmowego na płatny, należy wejść w zakładkę Profil po lewej stronie panelu klienta, aktywować pole Wykorzystaj dane do płatności, a następnie wpisać wszystkie dane do faktury. Następnie możemy przejść do zmiany planu. W tym celu należy kliknąć zakładkę Płatności. Na górze widzimy, jaki plan mamy aktualnie. Dla wszystkich nowych użytkowników będzie to darmowy plan na 20 uczestników. Po lewej stronie pod kalendarzem możemy zmienić nasz plan. Pierwszą opcją jest plan jednodniowy. Jeśli na przykład potrzebujemy aktywnego konta tylko raz na kilka miesięcy, to nie musimy płacić za cały miesiąc. Wybieramy datę aktywacji planu. Na przykład jeśli planujemy webinar na 20 kwietnia, to zaznaczamy w kalendarzu i nasz plan zostanie aktywowany 20 kwietnia. Po lewej stronie możemy wybrać liczbę uczestników i zapłacić. Drugą opcją jest zmień aktualny plan, gdzie możemy wykupić plan na miesiąc, 2, 3, pół roku albo rok. Im większy okres wybierzemy, tym większą zniżkę uzyskamy. Na przykład chcę zapłacić za 3 miesiące z góry, wtedy otrzymam zniżkę 10%. Po prawej stronie możemy wybrać liczbę uczestników, na przykład 500 uczestników. Tutaj również zobaczymy resztę szczegółów dotyczących naszego planu, liczbę prezenterów, ile miejsca na dysku mamy oraz w jakiej jakości będą nagrywane nasze webinary. Po lewej stronie zobaczymy, ile uczestników wybraliśmy, za jaki okres z góry chcemy zapłacić oraz jaką mamy zniżkę. Jeśli wszystko się zgadza, to klikamy przycisk Zapłać i mamy do wyboru płatność kartą albo przelew bankowy. Wybierając przelew bankowy, w nowej karcie otworzy się faktura proforma. Klikając płatność kartą, wybieramy, w jaki sposób chcemy zapłacić. Istnieje również trzecia opcja, a mianowicie zapłać przez PayPal. Aby ją aktywować, należy wejść w zakładkę Profil i zmienić system płatności na PayPal. Następnie, kiedy będziemy zmieniać nasz plan, pojawi się opcja Zapłać przez PayPal. Po zaksięgowaniu opłacona faktura pojawi się w zakładce Płatności w historii płatności. W przypadku przelewu bankowego zaksięgowanie może potrwać do 3 dni. Jeśli zaś wybierzemy przelew kartą, to zaksięgowanie zwykle następuje w ciągu 5-15 minut.